Witajcie wszyscy. Słuchajcie, jestem w Krakowie, a mówię o tym, ponieważ parę osób z ostatniego warsztatu i paru klientów prosiło, żeby powiadomić, kiedy będę w Polsce, żeby ewentualnie się spotkać. Także jestem w Krakowie i mam do dyspozycji 10 września, to jest niedziela. Jeśli ktoś chciałby się spotkać zupełnie tak na luzie, możemy to zrobić. Proponuję godzina 12 w południe, 13, żeby było wygodnie dla wszystkich. Spotkać się może gdzieś w jakimś centralnym miejscu, jak na przykład pod Smokiem Wawelskim, bo to chyba takie miejsce, gdzie łatwo każdemu znaleźć, jeśli ktoś nie zna Krakowa. I parę osób pytało, czy może przywieźć książkę, żeby podpisać. Oczywiście jak najbardziej podpiszę książki, jeśli będą takowe do podpisu. Gdyby padało, tak jak właśnie teraz się zaczyna rozpadywać, to możemy sobie pójść do jakiejś kafeterii i też będzie fajnie. Przy okazji też chciałam jeszcze powiadomić, bo kilka osób też pytało, że do sesji wracam od 10 października, będę już w domu. Natomiast na sesję można się zapisywać już. Jeśli ktoś by chciał sobie zarezerwować termin, to już parę osób to zrobiło, to można wejść na kalendarz metodaeft.net i kalendarz jest już aktywny. Także zapraszam jeszcze raz do Krakowa 10 września, Smok Wawelski, ewentualnie gdzieś indziej zobaczymy. Tutaj pod wideo zamieszczę jeszcze adres e-mailowy, żeby napisać ewentualnie z jakimś pytaniem czy z jakąś sugestią. Także trzymajcie się i do zobaczenia.